Czy to będzie dobry książkowy dzień? No jak z Basią, to nie może być inny. Basia, zabawy i zadania. Mam nadzieję, że kojarzycie serię o Basi. W tej serii są najróżniejsze książki, to jest patronat aktywnego czytania. Są basie z pojedynczymi opowiadaniami, są nawet basie kartonowe dla najmłodszych, ale nie było jeszcze książki aktywizującej, właściwie takiego zeszytu z zadaniami i z zabawami, więc już z radością opowiadam Wam, co znajdziemy w środku. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam. Serdecznie Was zapraszam, zerknijcie. A jeśli chodzi o aktywne czytanie, to chyba nie ma lepszych książek niż właśnie takie aktywizujące, które rozwijają motorykę małą, o to tutaj chodzi. W ogóle ona jest dedykowana dla przedszkolaków, dzieci w wieku przedszkolnym, czyli 3-6 lat. Mamy tutaj najróżniejsze zabawy, zadania, dokończ, połącz kropki, pokoloruj według instrukcji tych takich podpunktów, są jakieś labirynty i są jeszcze, powiem Wam, naklejki, czyli coś, co dzieci bardzo lubią. Wszystko zaczyna się od takiego krótkiego opowiadania, z którego dowiadujemy się, że Basia i Janek dostali taką książkę z zadaniami. No i skoro oni mają, to my też chcemy i też możemy rozwiązywać takie zadania. I dodatkowym takim atutem tej książki, bardzo mi się to podoba, jest podział na pory roku, czyli zaczynamy wiosna, lato, jesień, zima i można zobaczyć, że te zabawy są tutaj tematyczne. A jak pory roku, to siłą rzeczy jest to takie trochę bliżej natury i to też bardzo lubię w książkach dla dzieci. Obserwujemy przyrodę, obserwujemy no właśnie na przykład motyle, na przykład kwiaty, wychodzimy na spacer. Cieszę się bardzo, że właśnie tak to wygląda. Zobaczcie, jak tutaj jest kolorowo. To są ilustracje oczywiście Marianny Oklejak, a tu już zrobiło się jesiennie i zimowo, w końcu będzie zimowo. Całkiem sporo jest tutaj zabaw w tym zeszycie. I tak jak wspomniałam, to jest takie niby tylko bawienie się, ale tak naprawdę na przykład do manipulowania naklejkami potrzeba precyzji, tak samo jak do kolorowania według wyznaczonego wzoru. I wiecie, co jest fajne? To, że takie książki, one w pewien sposób uczą dzieci albo dają dzieciom takie narzędzia, które ułatwiają później w szkole albo właśnie w przedszkolu współpracę z nauczycielem i nie, tak trochę brzydko mówiąc, ale jednak taka jest prawda i to będzie wymagane od naszych dzieci, współpracę z książką, z podręcznikiem, z ćwiczeniami, gdzie często są jakieś zadania do zrobienia i o ile tutaj, no to nie jest jeszcze szkoła, tutaj jest totalnie na luzie zabawa, tak w przyszłości na pewno będzie praca z ćwiczeniami, podręcznikami i to jest wielkie ułatwienie, bo dzieci powoli, powoli się przyzwyczajają do tego, jak to się robi, a jeżeli jeszcze to jest tematycznie zrobione tak, że jest ciekawie, to nie mam więcej pytań.
To co? Czytamy?